Dzień dobry, dzień dobry. Trzy, dwa, jeden.
Startujemy.
Startujemy. Momencik, chyba nie jest, nie, nie wystartowało.
Już jesteśmy, właśnie widzę, że jesteśmy na grupie.
Jest, jesteśmy, Asia, jesteśmy.
Tak.
Jesteśmy. Okej, dobra. Witam Was bardzo serdecznie. Witamy razem z Agnieszką Ziętek. Ja nadaję z Warszawy, z tutaj naszego biura. Proszę bardzo. Fajne widoczki za oknem. A Agnieszka z Bitburga, już się nauczyłam.
Tak.
<laughs> Dajcie znać też w komentarzach, skąd w ogóle nas oglądacie, bo fajnie byłoby wiedzieć, gdzie docieramy. Jeżeli widzicie to na żywo, to napiszcie jedynkę, jeżeli oglądacie to już nagranie, to wtedy napiszcie dwójeczkę. I mam zamiar teraz, wielki zaszczyt, przedstawić no, jedną z najmłodszych liderek, która osiągnęła wielki sukces w dużej organizacji, Asię Bednarz. Asieńko, Asieńko, witam Cię bardzo serdecznie z nami. Cieszę się, że znalazłaś dla nas czas, bo wiem, że jesteś w wielkim rozpędzie w tej chwili.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, cześć Kasiu, cześć yy, Aga, dziękuję Wam bardzo za zaproszenie. Ja jak zawsze jest jakieś zaproszenie, no to nigdy, że tak powiem, nie odmawiam, zawsze bardzo chętnie e, spotykam się z Wami, żeby tutaj porozmawiać. Witam Was bardzo serdecznie.
Asiu, powiedz nam trochę więcej o sobie, co, co robiłaś, w jakim miejscu swojego życia byłaś, zanim w ogóle zaczęłaś, zaczęłaś swoje działanie w marketingu sieciowym.
Mhm. E, bardzo fajne pytanie, uwielbiam na nie odpowiadać, ponieważ moja historia jest taka dosyć inspirująca. Opowiem Wam ogólnie całą taką moją drogę życiową. Mam dopiero dwadzieścia siedem lat, więc nie będzie to <laughs> bardzo długa historia. Z wykształcenia, kochani, jestem fryzjerką, e, ale nie pracowałam w zawodzie, dlatego że w szkole zawodowej przyuczałam się do zawodu. Okazało się, że mam ogromne problemy ze zdrowiem. Na początku były to właśnie uczulenia na farby fryzjerskie. Jeżeli będą nas tutaj oglądały jakieś fryzjerki, to pewnie wiedzą, co mam na myśli. Robiły mi się plamy na dłoniach, zasychało, to pękało, lała się krew i tak dalej, i tak dalej. Okropne rzeczy. No i skończyłam swój zawód, ale niestety nie mogłam dalej pracować. Lekarze stwierdzili, że, że muszę z tego zrezygnować. Później jeszcze przez chwilę pracowałam przez rok czasu w Polsce, a następnie wyjechałam ze swoją drugą połówką do Niemiec, bo tak naprawdę nie miałam nic do stracenia. Na tamten moment nie chciałam pójść dalej do szkoły, po prostu stwierdziłam, że, że wyjeżdżam do Niemiec i, i zobaczymy, jak tam będzie. Tam trafiłam do fabryki samochodów B M W i mimo tego, że już od dwóch lat wcześniej nie pracowałam w zawodzie fryzjerki, no to moje uczulenia cały czas się nasilały. Tak naprawdę w późniejszym czasie byłam uczulona praktycznie na wszystko. Od jedzenia, po ostre, kwaśne jedzenie, po proszki do prania, szampony, kosmetyki, nie mogłam się malować jako młoda dziewczyna, a nawet, słuchajcie, miałam uczulenie na barwnik, który występował w czarnych ubraniach, czyli nie mogłam czarnych ubrań nosić, a teraz jak widzicie, mam na sobie czarne ubrania, mam farbowane włosy, wcześniej nie mogłam tego robić. No i tak właśnie leczyłam się przez siedem lat, szukałam rozwiązania w Polsce i za granicą, bo mieszkałam właśnie w Niemczech. I na mojej drodze właśnie stanęła ta firma. Pewnego dnia znajomy, z którym pracowałam właśnie w fabryce samochodów B M W, wstawił na Facebooku post, że ma tam jakieś produkty, wiadomo, jak każdy zaczyna, to gdzieś tam wstawia post produktów, nie? Napisał, że te produkty pomagają właśnie na różne alergie. No i kochani, ja się długo w ogóle nie zastanawiałam, od razu do niego napisałam, zapytałam, co tam masz, on mnie skierował na infolinię medyczną i tam już właśnie mnie pokierowano, dobrano produkty, które oczyściły mój organizm z pasożytów i toksyn. No i kochani, po miesiącu czasu jak ręką odjął, wszystkie objawy alergii zniknęły i nie mam ich do dzisiaj, czyli przez prawie cztery lata, lata żadne po prostu tutaj objawy tej alergii nie wróciły z powrotem. Wystarczyło oczyścić organizm, ale niestety żaden lekarz przez siedem lat nie trafił na to rozwiązanie, cały czas jakieś sterydy, maści, różne cudawianki testowałam, kremy ręcznie robione, jakieś kremy od zakonnic i tak dalej, i tak dalej, nic nie pomagało. No i tak właśnie zaczęła się moja droga tutaj z marketingiem sieciowym. Dowiedziałam się, że mogę polecać te produkty i dalej polecać możliwości biznesowe i budować swój biznes właśnie w oparciu z domu, z domu przez internet, tak? I dla mnie to było świetne rozwiązanie na tamte czasy, ponieważ no, zawód, który się wyuczyłam, nie mogłam po prostu dalej go wykonywać. Pojechałam do Niemiec, tam wiadomo, można ewentualnie pracować w swoim zawodzie, albo po prostu pracować, że tak powiem, przez live firmę, czyli przez taką firmę na jakichś dużych halach, ale jak się nie ma zawodu w Niemczech, no to nawet w sklepie spożywczym bez zawodu nie można pracować, tak? Tak to tam właśnie wygląda, także to dla mnie był strzał w dziesiątkę, nie?
Czyli to zobaczyłaś tutaj możliwość zarabiania.
Doskonale.
Tak, dokładnie, dokładnie. No i tak właśnie zaczęła się moja tutaj przygoda z zarabianiem. Dowiedziałam się właśnie, że mogę tutaj budować międzynarodowy biznes, nie muszę znać języka niemieckiego. Wyjechałam też do Niemiec, nie znałam tego języka, także ciężko było mi tam pracować na etacie na początku, wiadomo, ogromny stres, nie wiadomo kto co się mnie zapyta, że tak powiem, praca, ja nie będę umiała odpowiedzieć, a tutaj mogłam sobie po prostu powoli się rozkręcać z domu, przez internet pracować i zarabiać pieniądze, nie?
Mm. I to jest niesamowite, ja doskonale wiem, o czym mówisz, bo ja też mieszkam w Niemczech. Ja akurat trafiłam do tutaj w okresie, kiedy wybuchła cała pandemia i w ogóle, i w ogóle, w ogóle było ciężko.
Ciężko z pracą.
Ale Asiu, ja bym chciała, żebyś, żebyś nam powiedziała, bo ty odniosłaś ogromny sukces przez to, że jesteś, że jesteś niezwykłą kobietą, jesteś bardzo zdeterminowana do tego właśnie, żeby, żeby osiągać coraz więcej. Ale powiedz, jak u ciebie było na początku? Czy od razu było tak kolorowo, czy, czy działo się coś, czy działo się coś po drodze, co powodowało, że, że jakby ta motywacja troszeczkę opadała i chciałaś, i, i musiałaś się jakoś bardziej podbudować?
Mhm. Już Wam wytłumaczę, kochani. Ja na samym początku popełniłam bardzo wiele błędów, ale na szczęście, że tak powiem, słuchałam w późniejszym czasie osoby, która mnie tutaj wprowadziła do tego biznesu, swojego lidera i bardzo szybko, że tak powiem, wróciłam na właściwe tory. Ja jak zaczynałam ten biznes, no to poszłam oczywiście do znajomych, do przyjaciół, do osób, które pracują tylko i wyłącznie na etacie. Pracowały te osoby w większości razem ze mną w firmie właśnie B M W, tak, i dla nich to nie było wyzwanie, żeby dołączyć do tego projektu, tak, no bo tam sto do stu pięćdziesięciu euro, no to dla osób pracujących w Niemczech to są grosze, no nie można tego porównywać gdzieś tutaj do zarobków polskich, tak, czyli te osoby weszły do tego biznesu i ja bardzo szybko wskoczyłam na poziom kierownika zespołu. No myślę, że to też już jest fajna, fajny tutaj awans, no bo to jest pozycja, do której większość osób tutaj na początku dąży, no bo na tej pozycji już można odebrać samochód, też są już jakieś zarobki na poziomie takich zarobków etatowych, czyli można gdzieś tam powoli myśleć o tym, żeby robić to na cały etat, no ale tak jak bardzo szybko zrobiłam tą pozycję kierownika zespołu, tak <laughs> bardzo szybko spadłam z niej do zera. Dlaczego? Jak oglądają nas tutaj osoby, które mają już jakiekolwiek doświadczenie w tym biznesie, to być może wiedzą już, że no wiadomo, każda osoba, która dołącza na początku, jej trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, żeby ją nauczyć tego zawodu. Tak samo jak ja jako fryzjerka uczyłam się trzy lata, żeby umieć dobrze obcinać, farbować, tak samo tutaj też musimy sobie dać czasu, żeby nauczyć się tego biznesu, tak? No a takie osoby etatowe z mentalnością takiego etatowca wchodziły tutaj, po miesiącu nic nie zarobiły, no bo często jest tak, że po miesiącu po prostu nic nie zarobimy. Ja jako fryzjerka po miesiącu też nie umiałam obcinać, musiałam sobie dać czasu, żeby tego wszystkiego się nauczyć, więc tak bardzo szybko właśnie spadłam z tej pozycji, ale później e, usłyszałam takie słowa: Asia, jakbyś chciała otworzyć restaurację, to kogo byś zatrudniła do kuchni? Zatrudniłabyś kucharza, czy zatrudniłabyś, nie wiem, fryzjerkę, tak? Oczywiście, że najlepszego kucharza, jeżeli bym chciała prowadzić najlepszą restaurację. I tak samo tutaj jest w tej branży. Możemy zatrudniać oczywiście osoby początkujące. Jestem bardzo wdzięczna, że ktoś mi powiedział o tym biznesie i to tak naprawdę w bardzo młodym wieku i poświęcił, poświęcili mi liderzy ogrom czasu, żeby mnie tutaj tego nauczyć, ale ważne jest to przy budowaniu właśnie biznesu, żeby łączyć ludzi z etatu z przedsiębiorcami, bo przedsiębiorcy już inaczej podchodzą do tego biznesu, wiedzą, że e, Tak jak w swoim biznesie tradycyjnym mają jakieś koszty stałe, tak samo tutaj kosztem stałym jest zakup własnych produktów, tak? A osoby z etatu nie zawsze to, to, to wiedzą, tak? One myślą, o dobra, zamówiłem produkty, nic nie zrobiłam, no to już więcej nie będę robić własnej aktywności i koniec, ja się do tego biznesu nie nadaję. Przedsiębiorcy, jak będziemy łączyć z ludźmi z etatu, no to ten biznes będzie bardziej stabilny. Oni sobie dają czasu, żeby się tego nauczyć, bo wiedzą, że żeby rozkręcić własną firmę też potrzeba rok, dwa, żeby po prostu zarabiać, tak? Ale też, żeby łączyć to z osobami, zatrudniać najlepszych, czyli zatrudniać osoby, które już mają doświadczenie w tym biznesie, tak? Czyli zatrudniać innych network marketerów, no bo różne rzeczy się zdarzają. Wyciągać ludzi z innych firm, jeżeli ktoś jest zadowolony, no bo wiadomo, jak ktoś jest zadowolony, to nie potrzebuje zmiany, ale jest bardzo dużo ludzi, którzy, no na przykład sytuacja jest teraz taka na rynku, że wiele firm nie może prowadzić biznesu, dlatego że y, są to firmy rosyjskie i tak dalej, no i te dziewczyny y, pracując w network marketingu, zarabiając bardzo duże, duże pieniądze, nie pójdą teraz na etat, wiadomo, będą szukać zmiany, będą szukać innej firmy i my wtedy po prostu możemy wyjść do takich ludzi z propozycją, żeby właśnie zatrudnić nie tylko ludzi z etatu, ale z, z, z po prostu przedsiębiorców i również network marketerów, nie? To jest bardzo ważne.
Tak, to mhm. prawda, zwłaszcza że przedsiębiorcy, ja akurat wywodzę się z tego, z tej drugiej kategorii, czyli jestem przedsiębiorcą, mam wydawnictwo, więc ja dokładnie wiem, z czym, jak, z czym się borykają przedsiębiorcy, już nie mówiąc o całej tej zewnętrznym otoczeniu, podatki, zmieniające się środowisko prawne, cały ten wielki chaos, który jest, który jeszcze dodatkowo utrudnia prowadzenie biznesu, więc mnie jest w ogóle wygodniej rozmawiać z przedsiębiorcami, bo osoba na etacie, chociaż ja też miałam w swoim życiu taki etap i byłam dokładnie taką osobą zamkniętą, która myślała, że etat da jej po prostu wolność, tak?
Tak. Stabilność.
Stabilność, wolność, tak, i, i te wielkie korporacje, w których pracowałam, były w mojej świadomości jedyną drogą, no ale boleśnie się przekonałam, że można bardzo szybko z tego wysokiego konia spaść. I wiele, natomiast byłam na tyle otwarta, że zobaczyłam dla siebie tą możliwość jako przedsiębiorca już. Natomiast wiele osób, nawet kiedy była ta okres, pamiętacie, dwa lata temu, kiedy dużo firm zwalniało pracowników, mimo że zwolnili, mimo że ktoś stracił pracę, czy stracił tą pracę ponownie, to nadal uważał, że tylko stabilna praca da mu stabilny dochód i taką stabilność w życiu. Więc to jest kwestia tak naprawdę mentalności. I nie wiem, co ty w ogóle myślisz o tym, czy Jakie masz podejście do osób, które mówią właśnie, osób, które są na etacie, bo i z takimi na pewno rozmawiasz, tak jak z tobą ktoś wtedy porozmawiał. Jakbyś oceniała, jaką możliwość, czy jaką, jaki masz sposób na to, żeby otworzyć trochę ten umysł?
Mhm. Przede wszystkim wydaje mi się, że pandemia tutaj wielu osobom pokazała, że z dnia na dzień można stracić pracę, tak? I tak naprawdę nie znam żadnego milionera, żadnej takiej osoby, która jest naprawdę mega przedsiębiorca, zarabia bardzo dobre pieniądze, która stawia tylko i wyłącznie na jedno źródło dochodu. Nawet przedsiębiorcy, którzy zarabiają sporo, zawsze inwestują te pieniądze, nie wiem, później w nieruchomości, w inne rzeczy, w złoto i tak dalej, no bo nigdy nie stawiamy, że tak powiem, wszystkich kart na jedną, dlatego warto się zabezpieczyć w razie, gdyby właśnie, nie wiem, ktoś zwolnił cię z etatu, masz zawsze drugie źródło dochodu i zawsze się utrzymasz, tak, no bo będziesz z kolejnego źródła dochodu zarabiać, czyli ja, ja zawsze podpowiadam właśnie, żeby tutaj nie chodzi o to, że musisz od razu zwalniać się z etatu, żeby robić ten biznes, zobacz po prostu, że, że można tego się nauczyć, daj sobie czas, naucz się tego. Są osoby też, które są zadowolone z własnego etatu, czyli można to robić, że tak powiem, jako taki dodatkowy dochód, tak, i też przy okazji sobie robić ten biznes, także ja zawsze powtarzam właśnie, że minimum dwa źródła dochodu, bo, bo to jest bardzo bezpieczne, nie?
Mhm. Asiu, a powiedz, a powiedz mi, co ci daje marketing sieciowy i czym on w ogóle dla ciebie jest?
Mhm. W ogóle marketing sieciowy, można powiedzieć, że zmienił całe moje życie. Ciężko to <laughs> opisać i powiedzieć, o tak, no zmienił całe moje życie, ale naprawdę zmienił całe moje życie. I w ogóle ja się zmieniłam jako osoba. Gdzieś tam w moim związku bardzo dużo się zmieniło, ponieważ nau-, nauczyłam się tutaj komunikacji, jak rozmawiać z ludźmi. Nawet, że tak powiem, po przeczytaniu wielu książek lepiej jest mi załatwiać jakieś sprawy urzędowe, tak, no bo idę na przykład do urzędu, wiem już, jak z panią porozmawiać, żeby po prostu było przyjemniej, szybciej i wszystko załatwić. Przede wszystkim rozwój, tak, to raz, dwa, można powiedzieć, no, że bardzo dużo się zmieniło, dlatego że no, nie pracuję na etacie, czyli ja sobie dzisiaj sama dysponuję swoim czasem, jak chcę, to w poniedziałek pracuję, jak nie chcę, to nie pracuję. Oczywiście ważna tutaj jest samodyscyplina, że jak już osiągniemy jakiś poziom, żeby po prostu nie osiadać na laurach, tylko cały czas, żeby pracować, ale tak naprawdę to nie praca, tylko to nasza pasja z czasem, prowadzenie zespołu, czy tam rozmowy z ludźmi, no to nie wiem, czy można to nazwać pracą, czyli właśnie ta wolność, tak? Dużo więcej podróżuję, kocham ogólnie podróże i dzięki temu że właśnie nie muszę patrzeć na to, ile mam dni urlopu, tylko po prostu kiedy chcę, kiedy mam ochotę, wsiadam po prostu, lecę gdzieś, czy jadę gdzieś, to to na pewno też dużo moich marzeń, że tak powiem, się tutaj spełniło, oprócz tego, że właśnie zwolniłam się z etatu, zjechałam z Niemiec na stałe do Polski, gdzie jak jechałam do Niemiec, to mówiłam, kurde, ja tu zostanę całe życie, zarabiałam tyle, że też mnie było na wszystko stać, no bo wiadomo, było mnie stać na mieszkanie, na jakieś podróże i tak dalej, ale jednak to nie to, etat, to nie jest to. Wróciłam właśnie tutaj do Polski, od dwóch lat już mieszkam w Opolu. Takie jakieś różne bonusy od firmy, tak? Samochód firmowy wart prawie trzysta tysięcy złotych, no nigdy w życiu pracując na etacie bym sobie zapewne nie pozwoliła na taki samochód, tak? Ja wiem, że to są dodatki, ale dla niektórych po prostu też są to ważne rzeczy, no jedne osoby dołączają dla produktów, inne, że tak powiem, dla podróży, inne dla, dla samochodów, także no wszystko tak naprawdę się zmieniło w moim życiu, a wiem, że to dopiero początek, no bo jak sobie myślę, gdzie byłam cztery lata temu, jak zaczynałam, a gdzie mogę być za kolejne cztery lata, to mam dużo planów, marzeń, które chcę tutaj zrealizować, między innymi być może zamieszkać gdzieś w ciepłych krajach, za granicą, czemu nie? <laughs>
Super.
Wszystko jest przed nami.
Tak, tak.
To mam jeszcze takie pytanie, w sumie ważne pytanie, co byś mogła przekazać już od strony liderki, osoby, która nie zaczyna, która ma swój zespół, powiedz mi w ogóle, w ilu krajach masz zespół?
Szczerze mówiąc, to nie wiem, w ilu krajach mam na teraz biznes. Mam ogólnie osób w zespole prawie cztery tysiące osób, no pewnie w około gdzieś tam piętnastu krajach, jak nie więcej, mam, mam biznes zbudowany. Trzeba by było po prostu usiąść i, i popatrzeć, bo na dzień dzisiejszy, tak szczerze mówiąc, nie wiem, ale to jest fajne, że zobaczcie, zapoczątkowałam ten biznes i ja nawet nie umiem rozmawiać w języku francuskim, czy w języku niemieckim jakoś płynnie, czy w języku holenderskim, angielskim i w innych językach, a ja tam mam dzisiaj biznes, tak? To jest w ogóle niesamowite.
Super.
To jest fantastyczna szansa właśnie, którą daje nam marketing sieciowy, możliwość rozwoju biznesu międzynarodowo bez tych wszystkich nakładów, które wymagane są przy prowadzeniu tradycyjnego biznesu. Ja w ogóle nie mogłabym, no generalnie jako wydawnictwo, no to jestem skupiona na rynku polskim, bo wiadomo, że wydaję tylko na rynek polski, bo na ten rynek mam licencję, więc w ogóle nawet ograniczenie takimi no stricte czynnikami zewnętrznymi tutaj występuje, a w marketingu sieciowym możesz to robić w Niemczech, teraz wróciłaś do Polski, dalej kontynuujesz, za, pewnie za jakiś czas przeprowadzisz się, nie wiem, na Martynikę <laughs> albo gdziekolwiek indziej, na Teneryfę i tam
Teneryfa. <laughs>
Świat stoi otworem w każdym bądź razie.
będziesz dalej kontynuowała.
Dokładnie.
A powiedz mi już z doświadczenia właśnie swojej liderki, liderki, która ma swój zespół, ma dużą strukturę, co byś poradziła osobom, które już przeszły pierwsze kroki, już powiedzmy zrobiły tego kierownika zespołu, tak, czy tam no już jakieś pierwsze poziomy, tak, mają jakiś swój zespół i powiedzmy utknęły, czyli wiesz, mają zespół, potem zespół się zmniejsza, znowu budują zespół, ale nigdy nie potrafią, albo do tej pory nie potrafią wznieść się, wiesz, w ten pułap, żeby minąć te chmury, czyli jak samolot, powiedzmy, ruszyły z tego pasa startowego, już są w powietrzu, tak, ale jeszcze są pod tym pułapem chmur i nie mogą wejść na tą, wiesz, żeby wyjść poza pułap chmur, żeby wyjść już na ten pułap rejsowy.
Mhm. Wiem, o czym, o czym mowa, bo ja właśnie też na tym stanowisku kierowniczym utknęłam i byłam na nim przez dobre kilkanaście miesięcy i też dokładnie z tym samym się zetknęłam. Ciężko było później, że tak powiem, to wszystko odbudować, ale na pewno trzeba słuchać rad liderów, którzy są już w miejscu, w którym my chcemy być, tak? Nie słuchać gdzieś tam osób, nie patrzeć, jak działają osoby początkujące, które nie mają doświadczenia, tylko pójdź po prostu do osoby, która jest wyżej w twojej strukturze i zapytaj, jak ona to zrobiła. To raz, tak? Ale dwa, zacząć robić ten biznes profesjonalnie, nie po swojemu, bo na początku robimy to po swojemu. Idziemy z produktami, wystawiamy produkty, wystawiamy jakieś ogłoszenia i czy wystawiamy jakieś linki do rejestracji, linki do naszego sklepu, a później jesteśmy rozczarowani, że po prostu to nie działa, bo nikt w te linki na Facebooku nie klika, no bo nie będzie klikał, bo w taki sposób tego biznesu się nie robi. Ludzie na social media raczej przychodzą po rozrywkę, tak? A, a że tak powiem, kupować raczej chodzą na Allegro czy tam na inne portale społecznościowe. Trzeba nauczyć się robić tego, ten biznes profesjonalnie i to Ci zalecam, żeby zacząć budować swój wizerunek, nie wizerunek firmy, nie utożsamiać się z firmą, bo za chwilę firmy może nie być i co później, tak? Ale jak będziesz budować swoją markę, swój wizerunek, to nawet jak, że tak powiem, w późniejszym czasie będziesz chciał, chciała robić coś, in, coś innego, to zawsze Twoja marka to jest Twoje imię i nazwisko, tak? Ludzie Ciebie znają, a nie daną firmę. Czyli zacząć właśnie od tego, żeby ogarnąć, jeżeli robimy to przez internet, tak, a większość z nas raczej to robi dzisiaj przez internet, żeby ogarnąć chociaż jedną platformę społecznościową. Nie chwytajmy się oczywiście za wszystko, że od razu Instagram, TikTok, Facebook i tak dalej, bo też nie, nie będziemy w stanie po prostu do, być dobrzy w każdej platformie, tak, bo nie będziemy mieć tyle czasu, żeby i tutaj, i tutaj, i tutaj publikować, a wiadomo, jak zaczynamy, żeby rozkręcić te algorytmy tutaj, no to, no to trzeba często publikować, czasami właśnie nawet raz dziennie na niektórych platformach, także skupmy się na jednej platformie, na przykład na Facebooku i zacznijmy, zacznijmy budować swój wizerunek, dzielmy się właśnie w swoich social mediach wiedzą, wartością, budujmy ten wizerunek eksperta, no bo dlaczego ludzie mieliby do Ciebie dołączyć? Ja zawsze mówię, jakbym na przykład chciała dzisiaj skorzystać z usługi dietetyka czy trenera personalnego, to co ja bym zrobiła? Weszłabym na jego profil i najpierw bym sprawdziła, czy ma jakieś, jakąś wiedzę na ten temat, tak? Czy publikuje informacje, że zna się o tym. Dwa, sprawdziłabym, czy ma jakieś efekty, czyli czy publikuje efekty po prostu swoich podopiecznych. I tak samo dokładnie jest w tym biznesie, tak? Ludzie też, jak wchodzą na Twój profil, no to chcą zobaczyć, czym Ty się zajmujesz, tak? Czyli patrzą na Twoje wpisy, czy masz jakieś rezultaty, czy dzielisz się właśnie informacjami, że nowe osoby dołączyły do Twojego zespołu, że jakieś nowe awanse są w Twoim zespole. Też mała wskazówka, bo być może teraz osoby, które dopiero zaczynają, mówią mi, kurde, ale ja dopiero jestem początkująca i czym ja mam się chwalić? No ale ty dołączyłeś do jakiejś firmy, ty dołączyłeś do jakiegoś zespołu, to dziel się efektami, sukcesami firmy, dziel się sukcesami twojego zespołu. Niekoniecznie muszą to być twoje bezpośrednio zaproszone tutaj osoby, ale wy tworzycie na przykład Team for Life, tak? Ja tworzę tam swój inny team, to dziel się efektami, sukcesami po prostu tego całego teamu, a za chwilę będziesz miał, miała własne sukcesy. Ale też pokazuj taki lifestyle, no bo wiadomo, mm, tutaj najbardziej klikalne są te, te wpisy tutaj nasze, jakieś selfie nasze udostępniamy, jakieś zdjęcia z podróży i to też jest bardzo ważne, żeby nie tylko na, na swoim profilu dawać informacje o biznesie, ale też żeby sobie je przeplatać i, i w ten sposób budować swój, swoją markę, swój wizerunek, stawiać też przede wszystkim na budowanie relacji. To nie jest tak, że po pierwszej rozmowie od razu osoby dołączają do Twojego biznesu. Bardzo często jest tak, że ludzie obserwują Cię od wielu miesięcy, a nawet dopiero po wielu latach dołączają do Twojego biznesu. Ja bardzo, ja zawsze, jak ktoś do mnie dołącza, no to pytam, jak długo mnie obserwujesz, tak? I często jest tak, że ktoś obserwował mnie przez rok czasu, mój profil, w ogóle na przykład nie byliśmy w znajomych, albo byliśmy w znajomych, gdzieś tam się dodaliśmy, nie wymieniliśmy nawet ze sobą żadnego słowa i mówi mi: Asia, ja Cię już obserwowałam od roku czasu, dopiero teraz postanowiłam napisać, tak? No to zobaczcie, tak samo jest, ja mówię, jakbyśmy chcieli kupić jakąś, nie wiem, lepszą rzecz, telefon, jakiegoś iPhone'a, czy tam jakiś komputer i tak dalej, to nie jest tak, że podejmujemy decyzję od razu na pierwszym wyjściu do sklepu. Najpierw przeglądamy oferty w internecie, sprawdzamy, porównujemy, idziemy do sklepu, znowu nie kupujemy, wracamy do domu, pytamy partnera i tak dalej. Czasami musimy się z daną ofertą zmierzyć z dziesięć razy. No i tak samo po drugiej stronie, nie, na, nie naciskaj na tych ludzi, którym pokazujesz tą ofertę, ty po prostu dziel się tym, co masz i zostaw tą osobę po drugiej stronie ekranu, żeby ona sama podjęła decyzję, no bo może być tak, że po prostu ona podejmie tą decyzję, ale teraz nie jest dla niej właściwy czas. Ona może przyjdzie do ciebie za kilka miesięcy i wtedy będzie gotowa budować ten biznes. Także to też jest bardzo ważne, bo wiem, że na początku bardzo nam zależy na każdej osobie, bo mamy mało tych kontaktów, więc my naciskamy, a osoby po drugiej stronie wtedy się wycofują. Ale jak ty nauczysz się też właśnie pozyskiwać kontakty w internecie, Mm, tutaj bardzo fajnie, że akurat my w naszym zespole mamy duże ułatwienie, bo firma organizuje nam takie szkolenia, liderzy organizują takie, takie szkolenia właśnie na ten temat. I jak mamy dużo tych kontaktów, no to ten biznes jest nam łatwiej robić, no bo jak ta osoba nam powie nie, no to idziemy do kolejnej osoby i wiadomo, jak jest w tym biznesie. Niektóre osoby powiedzą nie, ale znowu za chwilę będzie osoba, która powie nam tak. Czyli ta taka systematyczność w tym, co robimy i przede wszystkim to nie jest sprint, to jest maraton, tak? Nie patrzmy na to, że w rok czasu mamy coś dużego zbudować i, i na tym się kończy, tak? Nawet jakby ci miało zająć, że tak powiem, nie wiem, dziesięć lat, żeby wejść na taką pozycję, gdzie zarabia się dwadzieścia tysięcy złotych, tak, to źle? Myślę, że jak ktoś by mi powiedział jeszcze cztery lata temu, Asia, dziesięć lat musisz poświęcić, żeby dodatkowo coś robić jeszcze po etacie, a po dziesięciu latach będziesz zarabiać dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, otrzymasz samochód, dwie wycieczki rocznie, to ja bym w ciemno się zgodziła, tak? No bo y, ludzie pracują na etacie po czterdzieści lat, osiem godzin za trzy tysiące złotych i tak naprawdę później na emeryturze są rozczarowani, bo nie mają za co, za co żyć. Także daj sobie po prostu czas, działaj konsekwentnie, cały czas, nie przestawaj, no czasami są gorsze dni, ma je każdy, nawet ja jako osoba, która już jest wyżej, na wyższym stanowisku, też mam jakieś swoje wyzwania, może już nie takie aż w rekrutacji, ale później kolejnych umiejętności trzeba się nauczyć, tak? Jakieś konflikty w zespołach są i, i tak dalej, wszystko trzeba tutaj, yy, wszystkiego trzeba się po prostu po drodze nauczyć, nie? Także myślę, że, że te najważniejsze rzeczy tutaj przekazałam. Budowanie marki osobistej, słuchanie lidera, działanie właśnie według wskazówek, według systemu, nie po swojemu, no i ta konsekwenc-, konsekwencja, nie?
Tak, i ta konsekwencja jest chyba najważniejsza. Ale ja też mogę od siebie dodać i nie wiem, czy się z tym zgodzisz, że oczywiście te takie do, dołujące dni są, kiedy jest gorzej, to jest normalne. Dużo się, jak ktoś jest wrażliwy, to bardzo to przeżywa. Ale co jakby mnie najbardziej motywuje i co mi pomaga, to jest po prostu wrócenie do pracy i zajęcie się jakby tymi czynnościami, które mam, ale co jeszcze jest istotne i to jest rada chyba dla, i dla początkujących, i dla osób takich jak ty, to ten kontakt z ekipą, kontakt z, z ludźmi, z liderami, bo to ci daje po prostu takie przekonanie i takie dopływ energii po to, żeby, żeby nie przestawać, tylko robić swoje.
To jest
Ja
Jeszcze jakbym mogła...
właśnie...
teraz akurat jestem, ja teraz akurat jestem właśnie w naszym coworku z moim liderem po drugiej stronie. Miałam dzisiaj taki dzień, że w przypadku rekrutacji odebrałam kilka razy nie.
No wiadomo, nigdy to nie jest, nigdy to nie jest przyjemne, ale właśnie to, że jesteśmy razem, że dalej wróciłam do pracy, tak, czyli dalej tutaj siedzę i po naszym spotkaniu będę dalej pracować, no to zawsze ten dzień jest udany.
Ale to jest właśnie chyba to, o jeszcze przepraszam Asiu, to jest właśnie chyba to, o czym powiedziałaś wcześniej, że my tutaj nie tylko pracujemy, jakby nie odbębniamy tego, co, co mamy do zrobienia w dany dzień, tylko my budujemy relacje.
Wiecie,
I my tutaj nie jesteśmy sami, my mamy wsparcie z każdej strony, mamy wsparcie swoich liderów, mamy, mamy wsparcie osób, z którymi współpracujemy i to jest jakby dla mnie, to też jest bardzo ważne, że, że nie jesteśmy sami tutaj, tak?
dokładnie. Jeszcze taka wskazówka, mnie zawsze motywuje to, że no dzisiaj na przykład może być gorszy dzień, ale jutro wstanę i nigdy nie wiem, kto do mojego biznesu dołączy, tak? Pracując na etacie, jutro wstanę i pewnie nic się w życiu moim nie zmieni, raczej szef mi nie da podwyżki pięćset czy tysiąc złotych, tak? A ja sobie po prostu z dnia na dzień mogę dać taką podwyżkę, no bo nigdy nie wiadomo, dzisiaj ktoś do mnie nie dołączy, jutro dołączy osoba i przyprowadzi po prostu kluczowe osoby do tego biznesu i, że tak powiem, wszystko może się w naszym życiu zmienić, tak? Także to jest takie motywujące, że wstajemy na drugi dzień i, i po prostu wszystko może się zmienić o sto osiemdziesiąt stopni.
Asiu, i tym akcentem chciałabym zakończyć nasze dzisiaj wspaniałe spotkanie. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas, za bardzo cenne wskazówki, które, które na pewno wielu nam pomogą. No i pytanie, pewnie się spotkamy w lato na naszym evencie.
Na pewno.
Tak, pięknie
<laughs>
Czekam z niecierpliwością zobaczyć się na żywo, poplotkować, pośmiać się razem i spędzić cudowny czas.
Asiu.
Jeszcze raz bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję Ci, Agnieszko, i życzę wszystkim.
Dziękuję Kasiu i dziękuję, dziękuję Asiu. Myślę, że to, co dzisiaj powiedziałaś, będzie inspiracją naprawdę dla wielu, wielu osób.
Dziękuję wszystkim.
Dzięki wielkie za zaproszenie. <laughs>
Dziękuję wszystkim za uwagę. Cześć.
Do zobaczenia.